Siemaneczko, z tej strony DoxoTron, witajcie w pierwszym odcinku Survival Kit. To nie jest puszka przetrwania, tylko to niestety to jest pudełko przetrwania, zwykła prowizorka, taśmą owinięte. Co tam się znajduje? Co nam będzie potrzebne na survival? Mniej więcej. Bandaż i gaza. Gaza jest bardzo przydatna, dużo ma zastosowań. Bandaż tak samo, jakbyśmy mieli ranę, skaleczyli się czy coś, też się nam bardzo przyda. Prawda? Druga rzecz. Taśma przezroczysta. Też na pewno nam się do czegoś przyda. Kolejną rzeczą jest latareczka. Mała. Wszędzie się zmieści. I daję. Mogę zaprezentować, jak zgaszę światło. O, nie, bo z lampą nagrywam. Ale widać. Kolejną rzeczą zapalniczka. Też się nam na pewno przyda. Kolejną rzeczą jest nić i igła. Wiadomo, jakbyśmy się bardzo mocno skaleczyli ranę, jakbyśmy mieli bardzo odkrytą, to możemy się zeszyć. No ale niestety, mam nadzieję, że takiej konieczności nie będzie. Igła, nici. Kolejną rzeczą jest no, karteczki, wiadomo. Czy komuś zostawić wiadomość, czy cokolwiek, czy się by się nudzić, wiadomo, coś narysować, popisać, cokolwiek. Kolejną rzeczą jest wykałaczki, no i 4 gumeczki, klipsy zaciskowe, no i wiadomo, pineski, 6 pinesek w różnych kolorach, to nieważne zresztą jakie są. Kolejną rzeczą jest maść przeciw właśnie oparzeniom, pokrzywie, ukąszeniom owadów, oparzeniom słonecznym, powietrzowym, oparzeniem skóry i tak dalej. Więc maść też nam będzie potrzebna. Kolejną rzeczą są plastry. Mamy ich 4, dwa duże i dwa małe. Wiadomo, też na rany nam się przyda plaster. Kolejną rzeczą jest wcinaczka do paznokci. Nie musi to być potrzebna rzecz survivalowa, ale czy do paznokci, czy do czegoś na pewno nam się to przyda. Mam tu jeszcze dwie rzeczy. Agrafka, mam jedną, ale będę chciał jeszcze inną.
Żebyśmy tam, wiadomo, jak właśnie z tymi niciami spodnie sobie na przykład rozwalić coś, możemy też zeszyć od razu. I pineska tak samo możemy sobie właśnie dziury w miejscach tam, w spodniach czy w czymkolwiek. Następną rzeczą jest prezerwatywa. Pewnie będziecie myśleć, dlaczego i po co nam to będzie potrzebne. No wiadomo, gumka ma dużo zastosowań. Jest bardzo przydatna. Jest rozciągliwa, więc można ją do wszystkiego użyć. Nie tylko nadmuchać, żeby balon był. Można wodę tam wlać i w ogóle przytrzymać. Cokolwiek, no nie wiem. Coś na pewno z tego można wykminić. To wszystko. Trochę tego jest. No, więc jeszcze będę potrzebował... Aha, jeszcze zapomniałem, mam tutaj baterię bezprzewodową. Też będzie potrzebna. Jakieś radyjko czy coś. Więc będę potrzebował jeszcze sznurka. No i parę gwoździ, no i coś tam jeszcze będę potrzebował. Więc dzięki za obejrzenie tego filmu. Survival Kit. Mam nadzieję, że Wam się spodobał filmik. W razie pytań pytajcie. I możecie mi też coś powiedzieć. Będę się, mam nadzieję, pozytywne komentarze zobaczę. No i co? No, będę się z Wami żegnał. Łapka w górę, subskrybujcie, no i komentujcie, wiadomo. No to do następnego. Heja, na razie!